Parametry, które warto ustawić. W różnych slicerach ustawienie tych parametrów wygląda nieco inaczej. Ja przedstawię je na przykładzie Orca Slicer. Rodzaj prasowania. Mamy do wyboru górne powierzchnie, to dosyć oczywiste, czyli wszystkie płaskie górne powierzchnie. Tylko ostatnia warstwa, czyli najwyższa, wyjaśnię to na przykładzie 3D Benchy. Przy zaznaczeniu tej funkcji ironing pojawi się tylko na kominie, nie uwzględniając dachu czy pokładu. Wszystkie jednolite warstwy to znaczy, że ironing będzie stosowany nie tylko na ostatniej widocznej warstwie, ale także na wszystkich innych pełnych warstwach wewnątrz modelu. Jest to istotne szczególnie w momencie, gdy drukujesz na przykład z transparentnego filamentu, ironing w środku modelu sprawi, że model będzie wyglądał bardziej jednolicie. Wzór prasowania. Część slicerów oferuje parametr kierunku przejazdu dyszy. Ja używam domyślnych ustawień i efekt wydaje się bardzo dobry.